Witam ponownie w następnym. A więc tak, już jest zrobione. Już to ładnie przykręciłem tam sobie śrubkami, tam, tam i tam. O, dziurki tamte, te pozostałe to są po poprzedniej półce. Nie trzeba zaszpachlować. Ale jak z góry tego nie widać, no to... to zostanie. <laughs> Co się będziemy ukrywać, nie? No po prostu zostanie i tyle. Z góry nie widać, jest okej. No. <clears throat> Tu jedynie trochę, no to już jest taka luka, ale to już płytki. To już nie, że tu stół, tylko płytki, nie? Ale nieźle, kurczę, co, co tu będziemy narzekać? Już dajemy, proszę, proszę bardzo. Nieźle, naprawdę, jest, jest wokół. Tu troszkę, no mówię, to już zasługa ścian, nie? Troszeczkę, ale tyle. Ja się nie będę tym w ogóle przejmować. Kto to tu przychodzi w ogóle z wasserwogą i będzie sprawdzać. Że fajnie wyszło. O, tu. Ja wiem, że sobie jeszcze wsunę. O, proszę sobie półeczkę jeszcze mogę pod spód wsunąć. Tam jeszcze śmietnik damy pod spód. Że... No, jest fajnie miejsce. I nawet krzesło jeszcze wejdzie. Kurde, co tu więcej trzeba? Wiem, co trzeba. Wyciągnąć i wałkować ciasto na górze. <laughs> To taka, taka, taka fajna stolnica. Ale mnie się osobiście podoba. Jest przynajmniej wykorzystane miejsce, bo wcześniej to takie udupcone było. Tu taki stoliczek taki do połowy malutki, tu nic nie było. A tak, już tu sobie można coś położyć. Powiem, kurde, czym je to? No niech to jeszcze jest nie. Mówię, jeszcze to tak. Nic tu nie będę kładł na to, żeby się nie podbijało. No jest fajnie. Jestem zadowolony. Następny zaś jakiś projekcik, coś wymyślę. Zawsze coś się wymyśli tam. Zresztą przy domu to jest zawsze robota. I na zewnątrz, i wewnątrz, i no i, i zawsze. Tak to już jest. Ja ślicznie dziękuję za oglądanie. Pozdrowionka. Do następnego. Cześć.